Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nikoś i dzisiaj robimy sobie opening skrzynek na stronie csgo-skins.pl, dlatego iż mamy nadzieję, bo tutaj ze mną jest Phoenix.
Siemanko.
Mamy nadzieję, że na tej stronie lepiej coś jest dropnąć i prościej niż normalnie na Steamie w CS-ie. I tutaj są wszystkie skrzynki w złotówkach, nie w euro, nie w dolarach, nie w żadnych innych funtach. I wychodzi to troszkę taniej, więc będę otwierał w tym wypadku 5 skrzynek, skrajna skrzynia za 8,50 i można w tej skrzyni trafić 3 kosy nawet. Więc widzicie, że duże prawdopodobieństwo jest, że coś się trafi i braknie mi 50 groszy, żeby otworzyć szóstą skrzynię, więc otworzymy na przykład skrzynię średnią, w której co jest? USP Orion. Dosyć fajny, AWP elitarny. Elitarny, o właśnie. Co?
A ja będę podnosił go na duchu.
Tak, Phoenix mnie podnosi na duchu. I co, lecimy z koksem?
No dawaj.
No to lecimy. Czekaj, robię próbę. Zobaczymy. Tylko żeby AWP mi teraz nie w tym podglądzie nie trafiła, bo potem mi nie trafi.
Patrzeć kosę.
No, bym miał AK szmaragdowe pręgi.
No.
Dobra. Okej, no to lecimy z koksem. Pierwsza. No, módlmy się, módlmy się. Koska, koska, please. Chociaż jedna. Dawaj, dawaj, dawaj.
I co?
Przeleciała kosa jedna. Tak. Skostniały.
On nawet ładny jest ten tak.
O, nawet, nawet, ale kurka. Dobra. Druga.
Factory.
O, dawaj, dawaj. Please. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, no, koło AK przeszło, no. Jabłko kandyzowane Glock. Nie, no. To AK było tak blisko.
A które?
Szmaragdowe pręgi.
A.
Dobra, trzecia skrzynia, ja pierdzielę. Dawaj, dawaj.
Jeszcze dwie. Plus jedna dodatkowa.
Dawaj. Dawać kosę, dawać kosę. Varicamaro. Camo, Varicamo, MK.
Weź teraz se podgląd i dopiero.
Dobra, robimy podgląd teraz, bo robi się nieprzyjemnie. Nic ciekawego w razie. Skostniały byłby.
No, to dobrze, że nie otworzyliśmy od drugiego.
Dobra, okej, lecimy. Czwarta skrzynia.
Zobaczymy, co teraz wyleci.
Czwarta skrzynia, ja nie mogę dawać kosę.
Kosa, kosa.
I co?
No, na razie najlepiej, bo Galil Eko.
O, eko ładny jest.
No, została ostatnia skrzynia, no kurde. Dobra. Ostatnia czy podgląd?
A zrób podgląd.
Dobra. Gdzie są moje kosy?
Gorzej jakby teraz kosa była.
Nie, na pewno nie. MK, Vari Camo.
O, no to jak na razie nam się udaje podgląd zrobić dobrze.
Dobra. Dobra, to teraz kosa leci ostatnia.
Przydałoby się.
Kosa, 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 kosa.
Kosa, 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 kosa.
Znowu eko.
Nie tak źle. Eko nie jest taki brzydki.
Dobra, no to mamy wydane wszystkie fundusze. Chyba zostało 8 zł.
Tylko?
Tak.
Kurde, to nawet ci na skrajnej nie starczy. A, no jo, przecież.
A 4.
Nieważne. Weź se, ile masz?
8.
To otwórz se USP Glock skrzynię.
Gdzie to jest? Aha, tu jest.
Na dole.
A co w niej ciekawego?
Tam masz same USP-ki i Glocki.
A te takie tanie. Co w nich jest? W tych najtańszych? To byśmy kilka tych tanich otwarli, ale to się nie opłaca chyba.
Nie, otwórz te, ci mówię USP Glock.
A jakbym... Nitro chciałbym trafić, tam nitro.
Szansa na to, że trafisz nitro jest mała.
No dobra, to robię tak jak ty mówisz, ale robić podgląd?
USP Glock. Jednak są pistolety najczęściej używane, więc...
Podgląd robić czy nie? Ty decydujesz.
No, zrób. Ja też zrobię.
Dobra, leci. Podgląd.
Mi cały czas ktoś na tym pisze. Na Steamie. Serum.
U mnie mosiąc.
Może?
No. O ten piąty.
On ładny jest.
Chciałbym tego, kurde, zabójstwo potwierdzone. To by było coś. Dobra.
Ba.
Lecim.
No dawaj.
Ostatnia szansa, że coś ciekawego trafimy. No i co, no i co, no i co? No i kupa. Katakumby.
Co ci wyleciało? <laughs> Mi też. Ale A nie, mi wyleciał ten stalowy zamęt za 4.11.
Ja. Dupa. Nic ciekawego.
No.
Więc ziomeczki, powiem wam tak. Daję wam linka w opisie, jeżeli na niego wbijecie, to nie wiem, podobno tak jest, że kasa jakaś wpada?
Tak. Tak.
No to jeżeli wbijecie w tego linka, to jakaś kasa wpadnie pewnie z tego i otworzymy sobie kolejne skrzynki. Jeżeli coś ciekawego by się trafiło, to oczywiście jakieś giveawayki będą. I co? I tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, to łapka w górę, komentujemy, subskrybujemy, wbijcie do Feniksa na kanał, tam podeślę wam link w opisie. I tyle.
No.
Trzymajcie się, piątka.
Na razie.